Oj, kurwa.
Ty, mam jeszcze dwieście sześćdziesiąt sekund, robimy to.
Ja tu kurwa umieram.
Y, sausage and bread, y, sausage and bread. Nie mam bułek.
O, czekaj.
To są chyba bułki. No, to są bułki. Sausage and bread, no to.
Kurwa, wypierdalać z tą gaśnicą do chuja.
Który to chciał? Sausage and bread. No i zajebiście. To nie jest dobrze ugotowane. A co ty tam wiesz o gotowaniu? Ja jestem kucharzem. Dobra, buła tu. Y, sausage tu.
Kurwa, nie, bo kurwa nie wytrzymam.
Dobra, kurde. Y.
No pierdolę ten ketchup do chuja.
Czy co szczur robi na stole z nimi? Kurwa, patrz, trzeba go spalić. Wait, czekaj, bo mi się tu palą hot dogi. Gdzie masz talerz?
Ej, kurwa, bo szczur jest czarny, kurwa.
Ty lepiej się zajmij, kurwa, myciem naczyń, bo to się...
<laughs> Uciekają.
No! No wypłoszyłeś tam klientów, kurwa, dawaj tego szczura, bo ci zaraz nim jem. W dupę ci go wkręcę, dawaj go. Ma się piec. Będzie na hot dogi. Dobra, ready to order. Yy, so sausage, dobra, super. Tu leży jakiś akurat na podłodze jeden.
To jest piękne.
Proszę bardzo.
Ej, bo kurwa się jara.
Dobra, to tylko szczur. Nic mu się nie stanie. Prawie.
A dobra, to wy... Bo gorący ten szczur.
Ja tu obsługuję klientów, nie wnikaj.
Ale tak kurwa...
That was great. Umyj to. Plain y, hot dog, dobra. Nie wnikaj, czekaj. O, bang, o, bang. E, bo cała kuchnia się pali, wiesz, gdzie jest gaśnica? Weź to, ogarnij, chłopie, ogarnij to. Weź, bo jak tu wbije, sa wbije sanepid, to nas zamkną od razu, nawet nie będą musieli wejść do środka. Już kurwa, dym będzie z daleka widać, gdzie są noże?
Kurwa, czekaj.
Daj, daj.
O ja No kurwa!
Zostaw to! Zostaw to!
To...
Zostaw to!
Ej, co się dzieje?
Kazał ci kto ktoś ruszać? O, pa.
Boli mnie kurwa brzuch.
Umyj talerze.
Brzuch mnie napierdala w chuj.
Czekaj, bo mi się... Jezu. Ile mamy czasu? Fuck, wysypało mi się prawie.
Nie wiem, kurwa, łap nóż.
Masz, czemu dałeś mu szczura? On zjadł chyba go. Nie, nie zjadł.
O, ej, bo za każdym klientem, kurwa, te...
So, sausage. Co z każdym klientem?
Za każdym klientem nam się resetuje czas.
Zajebiście, dobra, robimy to.
Kurwa, popłakałem się.
Fuck.
Ta gra jest piękna.
Ta gra jest... Y, ta gra jest po prostu.
Kurwa, rozpierdalam. Da się spalić.
Daj mi, daj mi talerz, czysty talerz, daj mi.
A to jest czysty, jest czysty.
Nie wiem, wziąłem jakiś. Y, sausage.
Da się... A myślisz, że da się kurwa spalić tam?
That food was great, widzisz, tak to się robi. Y, paruwa. Cyk. Talerzyk. Bang. Buła jest. Jeszcze tylko przypiec.
No to kurwa, ty jesteś taki gruby, kurwa.
Nie wnikaj. Weź upoluj nam szczura, bo może będzie akurat na grilla. Dobry.
Tak jest.
Coś ty kupił! Coś ty kupił! Ty debilu! Nie wydawaj pieniędzy!
Nic nie kupiłem, nic nie widzisz.
Ja pierdolę. Nie wierzę. Nie wierzę po prostu. Co to jest? Co to jest? Wytłumacz mi. Cały wagon bułek do hot dogów. Czy ty jesteś poważny? Kup jeszcze hot dogi.
Przydadzą się.
Ty, mam szczura kolejnego. Na patelnię go od razu.
Nie mogę, musimy kurwa się pozbyć tych pięknych bułek.
No czekaj, szczura łapa, nie. Chodź tu, skurczybyku pieprzony.
No kurwa, nie umiem kartonu wyjebać. No kurwa.
Ja tego nie zabiję.
No kurwa.
Dobra, mamy szczura, mamy szczura. Od razu do hot doga.
No wypierdalaj.
Podsmażamy.
No kurwa, nie mogę tego wyjebać.
Czekaj, ja muszę zobaczyć, jak klient zareaguje na szczura z bułką.
Pali się.
O, o shit! Chyba twoja morda, patera. I myk na stoliczek. E, I do tego, do bułki. Zobaczę, czy... Ej, bo nie da się postawić tego szczura na bułce. W sensie obok.
Kurwa, ściąłem. Ej, szczur, szczur, szczur.
Gdzie? Za darmo?
No kurwa ma.
Ty, nie pokroiłem buły. Czekaj.
Ej, bo pa, pa co, pa co spierdala?
Pa, pa, pa.
Pa kurwa co robi?
Dobra.
Pa jakie uniki? O kurwa.
No suń dupę! Spieprzaj mi stąd! Zamówienie dostarczam. Gdzieś tak to się...
Walczę kurwa szczura.
So, sausage, kurde. Sausage. Nie wiem, co ty robisz, ale mógłbyś pomóc.
To kurwa pomaga. Kurwa, co jest z tym nożem?
A, aż się boję, jak pójdziemy na ten, na mapę z pizzą, to, to będzie smutne i przerażające jednocześnie.
Tu jest pizza? Tu jest kurwa pizza?
No, z tego co widziałem, to jest.
Kurwa jest kurwa update.
Ty, a co ten szczur robi? Coś zjada tak właściwie?
Czekaj. Czekaj, czekaj, bo wołaję znowu.
Bułą. Gdzie ty byłeś, chłopie?
Kurwa.
Hot dogarnia nam umiera, gdzie ty byłeś?
Jestem.
O, dobra.
To, co przegapiłem?
E, przede wszystkim e, nie mogę zamówić hot dogów, a chciałem zamówić całą cysternę. E, upiekłem szczera, szczura i gościu nie chciał go zjeść.
Kurwa, pomóż z tymi bułkami. Musimy się bułek pozbyć.
Dobra. Mamy tak, pizza mozzarella i pizza diavola, czyli pepperoni i margarita, przynajmniej tak to rozumiem.
Ostra.
Dlaczego to jest...
Czekaj, my kurwa kibel mamy.
To ja mogę tak...
Chyba z tym talerzem.
Czekaj, tu wrzucamy placek.
Czekaj, chcę stworzyć całą mapę jeszcze.
Nie mogę go podnieść.
Ej, mamy śmietniki!
Chyba wiem, o co chodzi.
Ta mapa jest zajebista.
Albo nie wiem. Pomóż mi, kurwa, z tym, bo... Oj!
Czekaj, bo ja mapę zwiedzam. Tutaj mamy komputer.
Czekaj, bo mi pizza odleciała gdzieś.
Jakiś magazyn.
Dobra.
To jest fajnie, bo mamy magazyn.
Pepperoni, piccioto.
A jak ty kurwa robisz pizzę?
A, dobra. Próbuję się dowiedzieć właśnie. Yy.
Tutaj wrzucę? O kurwa, pa.
O kurwa.
Rozkminiłem to. Dobra, teraz wrzucasz puszkę tego i mamy gotowe.
E, tylko, że więcej pizz będzie potrzebne, to ja już rozumiem. Nie zamówię, nie zamówię za dużo.
Ta, ale patrz, bo to... Bo to trzeba tak wsunąć pod to. O, dobra. Ja pierdzielę. No i nałożyła się szynka w dupie z tym. Jak to zdjąć teraz stąd?
Zam- Zamówiłem nam osiem pizz.
Na razie próbuję się dowiedzieć, jak działa ten sos pieprzony. O, dobra. Dobra, mamy już to.
Niosę ci pizzę.
Teraz to nie działa. Ale... Jak mam tę puszkę otworzyć? Są jakieś otwieracze do tego?
Chyba tak.
Dobra, jest otwieracz, faktycznie jestem debilem. No, dobra. Teraz cyk. Mam nadzieję, że się nie wyleje.
Masz tutaj cia... Szczur, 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 szczur.
Bierz go, bierz syna.
Do pieca.
Dobra, mozzarella.
Ej, wjebałem szczura do pieca.
Zaraz go zabierz, bo ja tam pizzę chcę włożyć. Ej, to jest za dużo.
<laughs> Zamknąłem szczura w lodówce.
Za dużo. Ej, my mamy tu zapchaną całą pizzerię, chłopie.
No kurwa, cztery stoły, kurwa, co oni chcą?
Za du...
Pizzę z serem.
Cztery stoły? Dwa, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem customersów, a jeszcze z tyłu są chyba stoły.
Gdzie kurwa sześć stołów?
Nie, to jest magazyn.
Nie, z tyłu nie ma.
Chyba gotowa. Dobra, idę dostarczyć jedną.
Ale no talerz.
A, talerz. Jak to się...
Ja kurwa robię, ja robię ciasto.
O fuck, spadła mi pizza na podłogę, weź ją.
Kurwa. Jak podnieść to ciasto?
Nie wiem. Musisz tą szpatułką taką.
A, tym gównem?
No, nie mogę.
Dobra, dobrze.
Weź, masz pizzę? Dobra. To ja już, ja już robię drugą.
Tam.
Pyk.
Kurwa, jebłem jej tą pizzę zaraz.
I sprawdź, jaka ona była. Ta Diavolaja chyba bodajże.
Tak, ja wolę chyba.
Dobra, Diavol. Prawie to...
O kurwa, a ile my sosu używamy?
Pra...
Bo da się kupić tylko y, pojedynczy sos.
To kup ze dwie. Ze dwa sosy.
<clears throat> To kupiłem dwa sosy, ale co? Ten sos się jakoś e, z tego był, czy jest jeden sos na jedną pizzę?
Nie mam pojęcia, poję... nie mam pojęcia. Wiem tylko tyle, że jak nie zrobimy pizzy, to będziemy mieli przesrane. Cholera, to jest ten placek.
To jest kurwa bez sensu, te, te sosy po, poza pizzą były. Kurwa, to jest śmietnik, uważaj, żeby nie wjebać czegoś do śmietnika.
B H P w ogóle, wziąłem pizzę z podłogi.
No i kurwa dobrze.
Opa. Ci dalej chcą. That isn't what I ordered. Co ty mu dałeś? Ty, ty, bo...
Nic.
Czy ja mu dałem sam podpieczony ser?
<laughs> Chyba tak.
No tak to wygląda, powiem ci, tak to wygląda. Dobra, mozzarella. A, jeszcze na ten.
I kurwa pachnie kiełbasa, kurwa pod nosem, chcę kurwa wejść, ale nie mogę.
O, ale trafiłem teraz.
Kurwa, nie.
Dobra. Masz ryj. Świetnie, zadowolony, wypierdalaj.
O, pierwszy kurwa klient obsłużył.
Gdzie tam pierwszy już któryś? Za to ten, za to ten został pierwszy raz porządnie zrobiony.
Nie, pierwszy. Jak pierwszy, który nam zapłacił.
O, no to możliwe w sumie.
Kurwa, hiszpański, meksykański to jest ten sam geniuszu. Nie, nie istnieje taki meksykański, kurwa.
Co ty właśnie... Co ty właśnie wyrzuciłeś?
Karton.
Mam nadzieję.
Kurwa, te puszki zamiast w kartonie, to kurwa poza kartonem. <laughs>
Czekaj, daj mi talerz czy coś. Zrzucisz pizzę na podłogę, ty...
Już, już, już.
Niewdzięczniku.
To chyba ta jest. Czekaj. O.
No kurwa nie wiesz.
Czekaj, próbuję. O.
A to jest ciężko?
No, trochę. Czekaj. O. Czekaj, czekaj. O, bierz.
No kur...
Ja...
Dobra, do kogo? Tu.
Dobra, ja piekę, ty rozdajesz. To będziemy mieli na zapas jedną.
To jest. A gdzie jest ser? A tu jest ser.
A sera nie dałem, to czekaj. Weź tu połóż ser.
Coś się wylało. Ser? Gdzie jest ser?
Nie mam sera, dobra, walić to. Do śmietnika.
Kurwa, to jest ciężkie w chuj.
No. Czekaj, bo też mam gotowego placka. No. Dobra, co oni chcieli? Ty, y... Diawola wezmę, bo jest droższa. Chyba, nie wiem, czy dobrze patrzyłem. Dobra, cyk, pepero.
Ja nie wiem, ja wziąłem wszystko. Wziąłem wszystko dwa razy.
Pepperoni. Ser. Czekaj.
Jest serowe.
Ser. Opa, dobra. I...
Jakby tutaj w ogóle jeszcze była jakaś praca dla mnie, kurwa, nic nie mogę robić.
Co ty zamówiłeś?
Wszystko dwa razy.
Dobra, świetnie. To weź to wypakuj na magazyn, czy tam do kuchni. Ja tu na razie...
Mamy szczura w kuchni.
No to zjedz go. Nie damy rady tego zrobić na czas. Koniec już jest. No wypieprzaj go z tą pizzą.
Dawaj jeszcze burgera spróbuję, albo hot doga.
No. Burgiera lepiej, bo hot doga już robiliśmy. Daj mi ten sos.
Ty to nagrywasz?
Koniec. Koniec sos. Co?
Nagrywasz?
No tak. Jeszcze od połowy hot dogów. No i chuj. Jeszcze sos wylałem na podłogę.
A ja kurwa kolację wpierdalam.
Ty, ale nie jest najgorzej.